Ta inwestycja trwała raptem i aż 1,5 roku. Realizowaliśmy ją pod ciągłym ruchem, bo jak mieszkańcy Zarabia szczególnie i Osieczan wiedzą, były utrudnienia, ale nigdy praktycznie nie zamknęliśmy drogi w całości, co wydłużyło czas pracy, jak i koszty, ale mieszkańcy oczekiwali, że muszą dojeżdżać do domostw, do pracy, do szkoły. Pomysł narodził się prawie 3 lata temu. To był pomysł mój, jak nie mieć pieniędzy i jak je zdobyć, żeby zrealizować takie ważne zadania. Chcę powiedzieć tylko, że most ten w ciągu na Rabie, w ciągu ulicy Piłsudskiego, od spodu, bo tam byliśmy z dyrektorem, oglądaliśmy, był już w złym stanie. Tam już wypadała, rdzewiało zbrojenie, było go widać, wypadały elementy konstrukcyjne. Z tego względu oczywiście nie zagrażało to jeszcze bezpieczeństwu, ale w przeszłości kolejnych lat mogło to ulec degradacji na tyle, że trzeba byłoby most zamknąć. Nie chcieliśmy do tego dopuścić, lepiej wcześniej to zrobić. Ale pierwszym elementem, żeby to w ogóle zrobić, bo musiało to być na naszej własności, to był pomysł, który zrealizowaliśmy kiedyś 3 lata temu, wymieniając brakujący nam odcinek drogi powiatowej, bo ulica Zdrojowa Powiatowa kończyła się w granicach miasta, a ten odcinek za znakiem koniec Myślenic do Osieczan było 900 metrów drogi gminnej. Wymieniliśmy się za Traugutta, wzięliśmy 3 razy dłuższy odcinek, daliśmy tylko 300 metrów Traugutta, ale to chodzi o mieszkańców. Udało się zrealizować. To był trudny, bo był okres zimowy, okres deszczów, dodatkowe konstrukcje, specjalistyczne konstrukcje. Powiem Państwu tak, na pewno 2 mosty przeszły próbę obciążenia, wyglądają dobrze, będą służyć, myślę, że przeżyją nas, na pewno mnie i wiele innych. To jest na 50 lat, sprawdzają się. A rondo, no to jest ciekawostka, proszę Państwa. Wiemy, ile złości, ile zdenerwowania dla mieszkańców Zarabia i turystów przynosiło to skrzyżowanie w okresie szczególnie wakacyjnym wzmożonego ruchu. Dzisiaj, jak widzicie, upłynnienie ruchu i cieszymy się, że mogliśmy to oddać i możemy się wspólnie cieszyć z tej inwestycji.
Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego. 3, 4. Brawo, brawo.
Dziś już oficjalnie można powiedzieć, otwarliśmy rondo, dwa mosty, kilka kilometrów chodnika, nowa nawierzchnia. Bardzo dziękuję mieszkańcom za cierpliwość, bo to przede wszystkim zrobiliśmy to dla mieszkańców. To duży sukces powiatu myślenickiego. Dziękuję wszystkim zaangażowanym w tą inwestycję, ZDP, pracownikom, wykonawcy. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję wszystkim zaangażowanym.